E, tutaj, tu i tamto, i tu i tamto, i tutaj, tutaj gdzieś będzie pewnie jeszcze. Jakiś... O, je, a, nie, nie, nie skoczyłem, no to gówno, ja pierdzielę, no. <laughs> Hej, cześć do was z tej strony Neskot. Dzisiaj Hugo, Tropikalna Wyspa jeden. Chciałem powiedzieć dwa, ale to jest jedynka. Dzisiaj kolejna, kolejna, kolejna minigierka przeznaczona dla dzieci od lat sześciu do dwunastu, albo od trzech do dziewięciu. Nieważne, dobra. Dzisiaj będziemy grali sobie w Hugo. Powiedz nam proszę, w co będziemy grali.
Uzbrojeni w moją niezawodną procę bananową musimy przedrzeć się przez dżunglę i wejść na piramidę Inków, aby dostać się na szczyt wulkanu.
Tak też zrobimy, nie ma bata, będziemy mieli jego procę genialną i lecimy! E, jak to się gra? Okej, tak się gra, dobra. Eee, poczekajcie, poczekajcie, bo ja nie ogarniam tutaj zbytnio tego sterowania. O fuck, dobra, okej, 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 okej. Okej, dobra, już przegrałem, a nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jak tu się strzela z tej procy? A, na spację, okej, dobra. I możemy naładować atak, dobra. A mogę naładować atak, jak będę tutaj gdzieś na górze? No panie! Tutaj wskakuj. Nie mogę. Okej, dobra, dwa padły. Dwa padły, jest dobrze, jest dobrze, jest idealnie. No idź tam, idź, jak ja mam tam skoczyć? Aha, tak, dobra, okej. Okay. O, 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 rozwaliłem ptaka! A! Nie, Jezu, myślałem, że jak spadnie, to zginie, ale jednak nie spadł. Dobra, jak my w ogóle mamy tutaj wysoko wejść? Czy, czy jeżeli my będziemy... Aha, nie możemy tak wysoko wejść, czyli... Poczekajcie, bo ja tego zbytnio nie rozumiem. Nie rozumiem tej zbytnio tej... O, tu jest jakieś wejście, tu jest jakieś wejście. Poczekajcie, tam jest jakieś wejście. O, tu też jest jakieś wejście, możemy tam wejść? No weź, panie, nie skacz jak małpa, tylko... Wejdź, no ja rozumiem, że ty trollem jesteś, no a... O!
Jaka szkoda, a tak mi już dobrze szło.
Wcale, że nie, byłem, byłem na parterze, nawet nie wszedłem na pierwsze piętro. Trafiłem, trafiłem, dobra. Możemy iść, dobra, jest gites. O nie, kurde! Muszę zapamiętać, że nie warto skakiwać tam, gdzie nie ma niczego. No muszę iść tam, gdzie są te te. Jak to się nazywa? Tam są te drzwiczki, o te, o, dokładnie te drzwiczki, poczekajcie, dobra. Tutaj mamy drzwiczki, tutaj skaczemy, wchodzimy do środka. I jesteśmy wyżej. O, trafiłem ptaka. Czekajcie, czy jeżeli ja teraz wejdę, to będę znowu na dole? Tak, będę znowu na dole, dobra, czyli... Poczekajcie, bo ja to jest zbytnio tego nie rozumiem. Kuźwa, co za debil! Akurat wskoczył na, na żabę, no. O, tu może coś, coś trafię. O, tu jest ten kryształ. Okej. Gin zastrany ptaku. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. O, o! O, bo ja muszę zebrać wszystkie diamenty! O Jezu, ja rozumiem, dobra, okej. Trzeba było tak od razu, a nie, że ja nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, no. Okej, dobra, no skacz tam, Hugo, Hugo! O tu, dobrze, dobrze, idealnie. Tam jest małpa. Małpa chce banana, małpa chce... Dobrze, małpa dostała do banana. O, dobra, tam o, idziemy. Tu nic nie ma, tak? Tu, no okej, tu nic nie ma, dobra, możemy spaść na dół. Tutaj, dobra, dobra. Tutaj, tu, tutaj, tam, tutaj, tam i tu i tam. E, tutaj, tu i tamto, i tu i tamto, i tutaj, tutaj gdzieś będzie pewnie jeszcze. Jakiś... O, je, a, nie, nie, nie skoczyłem, no to gówno, ja pierdzielę, no. <laughs> To ja ptak leciał, więc trzeba uważać, jak będzie się wchodziło na górę. O, przeleciał sobie, dobra. Je, no nie, no nie wierzę, jak, jak to się dzieje, że ja tam nie, nie mogę wskoczyć, no?
Jak to się dzieje, że tam skoczyć nie mogę, kochani? No nie! Ale że akurat na ptaka musiałem spaść!
Następnym razem nie popuszczę.
Nie popuścisz, to dobrze. Jest, dobra, teraz doskoczyłem, dobra. Jest gites majonezik, dobra. Refleks, dobra, tutaj nic nie ma, widzę. Wow, aż cztery diamenciki. Aż trzy, sorry, aż trzy. Nie, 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 o, w dupę jeża, no i spadłem, no. Okej, był fuks, był fuks, ale żebym się prawie w to wrąbał. Żebym się prawie wrąbał w to gówno, naprawdę. Ale bym był zły, jakbym się wrąbał. Ej, czy ja słyszałem słonia? Ja, ja wiem, że tutaj w, w którejś części są słonie, tylko nie pamiętam, o nie, poczekajcie, bo muszę wejść tam na górę, ja muszę wejść na górę. No nie, no panie! Jak klikam strzałkę w prawo, to nie skacz mi w prawo, tylko skacz mi do góry, dobra? No nie, no nie udało mi się! Do góry, no nie! Poczekajcie, ja lepiej zabiję tego ptaka, dobra. No kuźwa! O matko, najświętsza! Najświętsza! No nie, no nie wiem, nie, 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 nie! No nie!
Następnym razem lepiej się...
Jest, mam to! Mam to, kochani! Mam to! Tak trzymać, tak trzymać, oby tak dalej, oby tak dalej, Tomek, oby tak dalej. No nie ma bata, trzeba iść dalej. No chodź tu, panie, może wejść to ja wejdę sobie tą, bo się boję tej małpy, że ona może mnie zabić albo coś. Tu jest jeszcze diament, okej, czyli dwóch mi brakuje, dobra. Widzę to. Okidoki, czyli musimy iść w tą stronę na początek. A! No kuźwa! A! Jezu! On chce mnie zabić, no! On chce mnie perfidnie zabić! Okej. Okej. Wow. Jaki fuks. Spam przyciskiem spacja normalnie, żeby strzelać. Czy to już koniec? Nie, teraz będą mrówki, jeszcze trzeba jakieś pająki. A czak mi tutaj zaraz słoń na, na łeb, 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 łeb spadnie. Tutaj gdzieś, tam na górę nie wejdę, nie ma szans. Tutaj mogę wejść ewentualnie tym o. Zobaczcie, co tam będzie w środku. Od razu trzeba się chronić, czy tutaj... Okej, nie będzie tutaj niczego, co może mnie zabić. Okej, tam spada słoń z tego, co widzę. Tam możemy doskoczyć, bo tam, tam chyba był jeden ten, tak, tak mi się wydaje. Tutaj na dole też jeden jest. Tylko nie wiem, czy tam jest platforma, czy to to jest tam, przepraszam bardzo. To jest platforma, dobra. Jeden mi został. Kochani, jeden diamencik mi został. Jak go zdobędziemy, to będzie super. Nie możemy do- pozwolić, żeby ten ptak nas zabił, więc yy, skaczemy teraz. Okej, dobra. Tutaj mamy to coś, tutaj mamy ten o. Tutaj chyba w to, w to nawet wchodziłem, tak mi się wydaje. <gasps> O, ale fuks. Ja w to wchodziłem, prawda? Czy gdzie jest ten ostatni diamencik, kurde? Chyba że tam gdzieś na górze ominąłem jeden ten. Nie. No. O, ale fuks, ja nie mogę! O! Tu jest przejście, dobra, widzę, okej. Okej, widzę, dobra. E, ale tam jest małpa i ona, ona gra ogromną rolę, że my możemy tutaj szybciej zginąć.
Następnym razem nie popuszczę.
Oh fucking shit! Ostatnie życie mi zostało, kochani, ostatnie życie mi zostało. Jestem tam, gdzie skończyliśmy, mniej więcej tam, gdzie skończyliśmy, bo, bo tutaj małpa mnie zabijają, zabiła już dwa razy mi małpa zabija, no bo one są takie kurde, że one skaczą normalnie jakby nie wiem co, no. Normalnie to jest niemożliwe, żeby przez nie przeskoczyć. Czasami one normalnie, ja nie wiem, one mają taką jakąś sekwencję dziwną, że skaczą tak dziwacznie, że w ogóle to bez sensu jest. Ja normalnie nie wierzę w to, co widzę, no nie. Okej, dobra, że dobrze, że nie skoczyłem na tamtą stronę, bo inaczej bym zginął. To już było widać, to już było widać, że ja bym zginął. Ja już bym zginął, kurde, to było widać. Dobra, to akurat mrówka, czy tam pająk, ja nie wiem, co to tak naprawdę. O, w dupę jeża, głupie ptaki, no! Głupie ptaki, gdyby, gdyby nie one, to, to jeszcze okej, to możemy to przejść normalnie za pierwszym razem, ale czasami one po prostu zabijają, no! Tak perfidnie zabijają, no idź tam! Masz banana, głupia małpo. Poczekajcie, dobra, tutaj mamy to coś. E... Nie, tam już chyba nie było żadnego tego, tak mi się wydaje, żadnego e, kryształku, więc możemy tutaj opójść. Dobra, to jest chyba sobie słoń, co już wiemy zresztą. Tutaj jest ta jaskinia, w której musimy wejść, żeby chyba... <gasps> Nie wiedziałem, że one też z tej strony lecą. Okej, dobra, to było dla mnie, to było dla mnie coś nowego. Bo ani razu jeszcze dla, dla mnie z tej strony nie leciały, ale dobra, okej, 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 przeżyłem. To jest jednak to najważniejsze, tak? Okej, ostatni diamencik mi został, nie jestem dokładnie pewien, gdzie on jest, ale mam nadzieję, że go za chwilę znajdę. O cholera jasna, tam była mrówka, dobrze nie skoczyłem. Gdzie może być ten ostatni diament? Tego nie jestem pewien, naprawdę. Uwierzcie mi, że tego nie jestem pewien. Przeszedłem chyba wszystkie te. Na końcu... A co było w ogóle na końcu? Byłem na końcu już? A nie, byłem, no tak, to była, tutaj już była tabliczka, no dobra, okej, dobra, poczekajcie. Dobra, musimy przejść, pokonać tą mapę, musimy. Bo tam to jest jedyna chyba droga do tego kryształa. Nie wiem, no widzę, że tam są drzwi, tak, więc... Okej, trafiłem. No trudno nie było nie trafić, jak spamowałem tym przyciskiem, prawda? Eee... Dobra, udało się. Teraz gdzie my przejdziemy <laughs> tym przejściem? Tam na górę. I tu jest kryształ. Okidoki, dobra, to spoko. To spoko. O, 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 o. Okej, nie ma żadnego ptaka, dobrze, akurat teraz leciał, a nie wcześniej, bo już bym zginął. To już chyba jest ostatni, tak mi się wydaje. Oby to był ostatni, bo ja już normalnie nie mogę. Holy shit. A nie, teraz mam po prostu uważać, gdzie będą leciały słonie, tak? Okej. Okidoki, dobra, to nie będzie chyba takie zbytnio trudne, tak mi się wydaje. Trzeba po prostu tutaj zbierać te... Te, te i uważać, gdzie lecą słonie. No to nie jest trudne, naprawdę, to jest, to jest banalnie proste. Dobra, to jest banalnie proste. To mogę akurat jeszcze, jeszcze to, prze-, to wygram, mam nadzieję, że jakoś. Nie będę lepiej skakał na tego ziomka tam, bo się boję, że on zg-, że ja zginę, jak ja na niego wskoczę. A raczej mam po prostu chyba uważać na, na te spadające słonie, aż mu się w końcu one skończą, tak, tak mi się wydaje, tak? A z tego co widzę, one spadają dokładnie na tej lianie, gdzie ja jestem.
O!
Następnym razem lepiej się postaramy.
Ja pierdzielę. Jest, dobra, dotarłem do miejsca, gdzie byliśmy poprzednim razem. Kochani, zajęło mi to troszeczkę minut, ale <clears throat> najważniejsze się udało, tak? To jest najważniejsze. Zobaczymy, czy jeżeli ja doskoczę do tego ziomka tutaj, o, co on mi coś zrobi. Nie mogę tam nawet doskoczyć. Dobra, czyli musimy omijać te jego przeszkody przez jakiś czas, aż w końcu mu się to znudzi. Mamy jedno życie, udało mi się jedno życie zapisać, tak jakby zdobyć, prawda, żeby, żeby nie być przegranym, więc nie jest źle. Taki właśnie był plan, tak właśnie zrobiłem i jest super, po prostu genialnie. Nie mam pojęcia, jak długo to będzie trwało, nie mam pojęcia, nie mam zielonego pojęcia, nie mam czerwonego pojęcia, nie mam niebieskiego pojęcia, nic nie mam pojęcia, żadnego pojęcia nie mam, naprawdę. Ale dobra, no, omijanie nie jest trudne. Ja się zastanawiam, jak to mogło być kiedyś na telefonie, że, że to omijanie było takie trudne dla tych ludzi i ogólnie wszystko w tej grze było takie trudne, ten Hugokopter był trudny. Dobra, Hugokopter to jest jakieś tam wyzwanie, bo on jednak szybciutko leci. Znaczy to zależy, na jakim poziomie się gra, prawda? I zależy, ile tych diamencików się, się zbierze. I nie pamiętam, o!
Twoje pomysły są na wagę złota. E, raczej diamentów.
O, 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 o! Super! Mogę tutaj wejść? Nie mogę, dobra. Are you fucking kidding me? <clears throat> Okej, dobra, zginął. Mamy kolejny diamencik. Musimy tym razem uważać, już wiemy przynajmniej, co się będzie działo mniej więcej. Eee, wiemy, że nie warto ryzykować w... w, o! Dzeniem na ten płomień zasrany.
Następnym razem lepiej się postaramy.
Od początku? Naprawdę? Ja już nie chcę. Ej, jeżeli będziecie chcieli drugi odcinek z tej gry, dajcie mi znać, a następny odcinek będzie to odcinek z tej gry, albowiem wspinaczka po lianach, potem będzie zabawy z małpami i myślę, że połączę to razem z e, podążaj za małpą i z tym pary. Pary to akurat chyba każdy wie, co to jest za gra, trzeba odkrywać parami kartki. A tymczasem ja się żegnam, na razie, widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję, że, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie w górę komentarz i wszystko inne. Ja się z wami żegnam, na razie, widzimy się już niedługo. Cześć, pa pa! Psz.